Jarosław Kaczyński stoi dziś na czele Zjednoczonej Prawicy, nie pełniąc żadnej z najwyższych, rządowych funkcji. Jak się jednak okazuje, polityk ma ponoć naprawdę zaskakujący plan, który zrealizuje już w najbliższej przyszłości. Opowiedział o nim w mediach były polityk Prawa i Sprawiedliwości, realnie zaskakując miliony obywateli. Jarosław Kaczyński przez wielu jest wciąż oskarżany o rządzenie Polską z przysłowiowego tylnego siedzenia. Działacz stoi bowiem na czele obozu rządzącego, od którego zależy dziś m.in. przechodzenie przez Sejm kolejnych, mniej lub bardziej kontrowersyjnych ustaw. Zarówno władza ustawodawcza, jak i wykonawcza jest więc realnie w rękach polityków Zjednoczonej Prawicy. Jarosław Kaczyński znów zostanie premierem. Wszystko na to wskazuje, co ciekawe, Kaczyński ma jednak ponoć planować ponowne wysunięcie się na pierwszy plan oraz powrót na stanowisko premiera. Tak właśnie stanie się zdaniem byłego polityka PiS Adama Hofmana już po wyborach parlamentarnych 2019. Jak będzie jego zdaniem wyglądał początek 2020 roku w polskiej polityce? Premierem jest Jarosław Kaczyński. Ale zmontował rząd koalicyjny z Prawa i Sprawiedliwości plus powyciągane niedobitki, bo sam nie miał większości parlamentarnej. To jest bardzo kruchy i być może taki rząd, który w ogóle już nie przetrwa. Także zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości, bez większości, powyciągani posłowie, stwierdził Hofman w rozmowie z Robertem Mazurkiem dla RMF FM. Jaka przyszłość czeka Donalda Tuska? Były premier pójdzie po prezydenturę, co więc zdaniem Adama Hofmana czeka byłego premiera Donalda Tuska, na którego powrót do kraju czekają obecnie setki tysięcy wyborców. Były polityk twierdzi, iż opcja dla obecnego przewodniczącego Rady Europejskiej jest tylko jedna i raczej rozbieżna z marzeniami jego zwolenników.
Donald Tusk po doświadczeniu wyborów parlamentarnych, czyli rozbita lewica, Lewica i Koalicja Obywatelska nie dała jeszcze zwycięstwa nad Prawem i Sprawiedliwością, nie ma wyjścia i startuje w wyborach prezydenckich, ujawnił szczerze Adam Hofman. Wielu Polaków jest dziś naprawdę przerażonych wizją działacza, a więc rzekomym planem Jarosława Kaczyńskiego na realne postawienie siebie samego na czele Rady Ministrów. Warto zaznaczyć, że nie jest to także przychylna opcja dla Mateusza Morawieckiego, który obecnie pełni funkcję polskiego premiera. Jego kariera polityczna na najwyższych szczeblach ma się bowiem w 2020 roku ograniczyć, czy nawet dobiec kresu.